Wiecie, kiedy ostatnio przeszedłem cały event w Coin Master? Dawno, ale dzisiaj przełamiemy ten impas i w końcu uda się to zrobić tak na 99%. Także koniec pitolenia, kontynuujmy najlepszy event w moim życiu. Zakładam, że oglądaliście poprzedni odcinek, a jak nie, to serdecznie Was do niego najpierw odsyłam, gdyż wbiliśmy w nim ponad milion spinów, trafiliśmy 16 jokerów na jednym odcinku i w tym momencie mamy 931 tysięcy spinów i Bóg jeden wie, co jeszcze się tu wdziała. O Boże, ten turniej! Skończę go raczej na drugim miejscu, nie? Bo drugie miejsce się prawie niczym nie różni od pierwszego, tylko tam wiecie, 1800 spinów te czy we te, to już naprawdę nie jest warte tego 1,5 miliona punktów gonienia. O proszę, tutaj zgarniamy nagrodę w postaci 60 żetonów słoneczkowych za logowanie się przez 6 dni. Oczywiście wszystkie misje na luzie zrobione. Cały coin kurs przeszedłem, no jesteśmy bardzo blisko skończenia żetonowej przygody. O, już za 3 godzinki się ona kończy? Ja myślałem, że ona jest do północy, a ona do 21? Ciekawe, ciekawe. Mogłoby mi to naprawdę mocno rozwalić plany, ale na szczęście po obiadku wróciłem tu do Was i dogrywam drugą część tego odcinka. Najpierw pójdźmy sobie na przygodę w dziczy, zobaczyć, ile nam drzewko nabiło przez ten czas. Czego oczywiście miksturek. Całe 1,5 miliona, spoko. Potrzebujemy jeszcze 14, żeby przejść to coś, cokolwiek to jest. Potem zgarniamy zielony artefakt, kolorowy znak zapytania i bomby. Zakładam, że będzie ich tam co najmniej 8. Do następnego poziomu drzewka brakuje 325 miksturek, czyli musiałbym dostać główną nagrodę plus jeszcze 65, co wydaje się być naprawdę czynem graniczącym z cudem, ale byłoby naprawdę, naprawdę cudownie. Mamy jeszcze jeden show card, bardzo fajnie. Złota manca w butelce to już tam. A, ujdzie bez niej. Jak widzicie, zwierzaczki mi się wyzerowały 19 milionów miksturek, no stakowałem przez ten czas. Ja pierdzielę, ej, nie spodziewałem się, że aż tyle, ale no sporo, no sporo. Nakarmmy tych moich ulubionych zwyrolków. No i kontynuujemy grę z tym, żeby przejść cały event. Jak widzicie, no brakuje nam już bardzo mało. Wystarczy, że dobijemy te 450 tysięcy plus dodatkowa oferta. No i potem myślę, że już będzie rajd po 550 tysięcy, chyba że jeszcze tam się 500 tysięcy napotoczy po drodze, ale i tak powinniśmy to raczej wbić bez większych problemów. Ale bym chciał ją całą przejść, tą gorączkę mikstur. Mua, moje marzenie. Więc zaczynajmy, nie ma co pitolić, ale jeszcze tutaj oczywiście byłoby fajnie, jakbyśmy dobili w międzyczasie tą główną pulę. O, jeszcze te kumple od roślin bym chętnie załatwił, bo patrzcie, 1600 mam. To całkiem ładna liczba, może dobijemy tą zieloną skrzyneczkę chociaż. No i potem będziemy mogli już tylko zbierać po te 8000 spinów. Tak malutko brakuje, no tylko ostatni spin mi potem został, musi wypaść 1800. Ale niestety tak się nie dzieje. No dobra, może jeszcze na razy dwa jednego.
Ale to tylko 100. No dobra, to bardzo mało kroczków brakuje do tej zielonej skrzynki. Mamy całe 3 dni na to, żeby dobić te 8000 jakimś cudem. Nie wiem, no, postaram się, bo główna nagroda jest naprawdę fajna. Jest to kolejny Joker, ulepszona skrzynia z tokenami. Będziemy musieli oczywiście zacząć od nowa. 2000 klejnotów i 40 tysięcy spinów. Dobra, nie gadamy już. Jedziemy z systemem. Ale jeszcze zanim już naprawdę przejdziemy, to bardzo serdecznie proszę Was o zostawienie łapki w górę i suba z dzwonem na moim kanale, żeby więcej takich potężnych odcinków Was nie ominęło. A także w bardzo niedalekiej przyszłości mam zamiar zacząć publikować więcej filmów tylko dla wspierających z Coin Master, więc zachęcam do zostania moim wspierającym. Już od 5 zł miesięcznie możecie mieć dostęp do tych właśnie filmów.
5 spinów, ostatnie, już nawet 2. I przechodzimy na zakład. Razy 2,5 tysiąca, słuchajcie, dokładnie tak. Nie myli was słuch. Chyba że mamy set blasta, możemy skorzystać. No dobra, to najpierw zakręćmy po 20 razy na 1500 i 2,5 tysiąca i dopiero wtedy idziemy na 8000. Już tak malutko brakuje do przejścia całej żetonowej. No, bardzo dawno mi się to nie udało, słuchajcie, więc będę się cieszył, a jeszcze bardziej jak wbijemy główną pulę. Przysięgam, to by było zbawienie. Dobra, jesteśmy na razy 8 koła. Fenomenalny początek, nie ukrywam. No i gorący miks, tu nabijmy te 21 milionów. Ja już tak bardzo chcę zbierać do tych 60 tysięcy, że po prostu, żebyście nie uwierzyli jak bardzo. Przechodzimy to. Przechodzimy całą żetonową, zajebiście. Bardzo dobra robota. Teraz farmę do gorączki mikstur. Ile wlezie? Tylko żebyśmy nie zjechali z miliona. O, ale by mi było przykro. O, dobra, wypadły potrójne. Jeszcze jednego spina zostałem i był to atak, więc fenomenalnie. Oj, mój klub będzie ze mnie naprawdę dumny. Dobra, ale najpierw idźmy tutaj. Jakbyśmy wbili główną pulę, błagam. 17 Joker w tym evencie. Pierwszy w tym odcinku, ale 17 w tym evencie. Dokładnie tak, nie przesłyszeliście się. Tak to już jest. Więc jeszcze tak bardzo pragnę tej głównej puli. Proszę. Boże, jakby była jakaś statystyka, ile w tym evencie już spinów zużyłem, byście byli pod wrażeniem, mówię wam. Kluczy nabiłem do zespołu już 640 tysięcy, a to dopiero szóste miejsce. Myślę, że mam szansę wychynąć się na pierwsze. Mógłbym tego Jokera dać oczywiście do seta za 36 tysięcy spinów, bo skończyliśmy już oczywiście pierwszy album, pojawił się drugi, ale ja bym poczekał na set Blasta, tylko nie wiem, czy jakiś będzie, no nie mam zielonego pojęcia. O proszę, na zakładzie razy 15 wypadły potrójne. To chyba teraz będę grał takim systemem, takim bardzo długim. Zakład razy 1, 15, 50 grałem po 35 razy. Na 150, 500, 1500 i 2,5 tysiąca będę grał po 20 razy. I dopiero potem przechodzę na razy 8 koła. To jest dobry pomysł.
I nadszedł ten moment, kiedy wchodzimy na zakład razy 1500. Wydaje mi się, że chyba jednak razy 15. 15 razy na tym zakręcimy. Bo i tak to jest taki tymczasowy, nie, że
Nie pokazuje mi tu nigdzie Bad Blasta, ale zakładam, że to jest Bad Blast i za niedługo zniknie, więc pokorzystajmy póki jest, ale jak nie będzie, to się nie przestawiajmy za bardzo. 7 spinów jeszcze i przechodzimy na razy 8000, więc bardzo ważny moment. Teraz jeszcze nie wbijemy, jak wypadły potrójne by, a teraz już wbijemy. Jakby wypadły te pół miliona spinów i wrócimy z powrotem na milion. Ja pierniczę, nie mogę się doczekać po prostu. Tylko czy będą jeszcze jakieś tokeny po drodze? Ja mam wrażenie, że wizja tej głównej puli cały czas coraz bardziej się oddala i mnie to przeraża. I jednocześnie bardzo, ale to bardzo smuci. 1,5 miliona punktów w turnieju, nieprawdopodobne. Ale to nie jest teraz nasz wyznacznik. Bardzo dobrze. Wracamy z powrotem na ponad 1 500 000. Cieszy mnie to. No i tak jak myślałem, nie lecimy teraz od razu już po 550 tysięcy, tylko jeszcze po 500 tysięcy. Jeszcze troszeczkę się namęczymy. Patrzcie, jak ładnie mamy 1, 1. Nie, nie wierzę, ja to muszę zrobić. 1, 1, 1, 1, 1, 1 spinów. <laughs> To coś nieprawdopodobnego, że to się tak ułożyło. Ja pierniczę, <laughs> musiałem. Jeden token, uratuj nas. A 5000 spinów wypada i nam to wszystko niszczy. 1, 1, 1. A tam było nawet 7 jedynek, co jest? 1, 1, 1, 6, 1, 1, 1. Złota moneta w butelce wypadła na 200%. Ale nie mogę się nią rozpraszać, tyle wiem. Tak se rozkminiam teraz, słuchajcie, jak wbiję tą główną nagrodę, to co mam z nią zrobić? Czy te milion spinów na przykład zachować na następny event, czy się wyzerować? Ale jakbym miał się wyzerowywać, to na pewno nie bez jakiejś okazji. A tą okazją w teorii, bo może się na przykład zdarzyć tak, że jutro, czyli w niedzielę albo w poniedziałek, się pojawi takie coś jak błysk tokenów, czyli nie, że to nowa przygoda, ale coś podobnego. I mógłbym w sumie wtedy te tokeny wbić przy okazji wyzerowywania się. I może jeszcze by była szansa dobicia tej głównej puli. Ajajaj, 60 tysięcy spinów. Jak ja ich bardzo potrzebuję. O proszę, wbiliśmy nagrodę, jaką było chyba użyj spinów 600 tysięcy razy. Widziałem ją na początku, jak tutaj wchodziłem, więc do odebrania jest 10 koła, mega. Nie sądziłem, że ją tak szybko zrobimy. Następne to jest zaatakuj z tygryskiem 43 tysiące razy. Powinno być w miarę łatwo. Dobra, jeszcze tak z 10 razy na 2,5 tysiąca i znowu 8 tysięcy, witamy. Udało się, jesteśmy. Jesteśmy na tym zakładzie. Nabijmy misję w złotej przepustce, a dalej niech się dzieje wola Boga. Patrzcie, zaraz bijemy 200 bilionów pieniążków. I jeszcze 5 razy tyle będziemy mieli biliard. Nigdy w życiu nie użyłem takiej liczby u siebie na odcinku, a może niedługo zacznie być taka potrzeba. Oj, coś nie lecą te potrójne. Oj nie, a szkoda. A szkoda, nic nie leci. Najazdy, ataki też nie.
Ajajaj. Dobra, ale zaraz wbijemy tą nagrodę w złotej przepustce. Znaczy gorączce mikstur, nie złotej przepustce. Gdzieś wbiłem jakąś nagrodę, ale nie widziałem gdzie. Może tutaj? Nie, wątpię. Dobra, wypadły potrójne i jeszcze dostaliśmy te miksturki. Idealnie, mam to z głowy w końcu, ja pierdzielę. Za te 40 milionów mam nadzieję, że też coś dostanę. Nie wiem, jakąś skrzynkę dowaloną czy coś. Wiadomo, że z tyłu są 3 nagrody, ale za to też coś się należy. Prawda? Nie, nic nie dostaliśmy. Dobra, zielony artefakt jest. Co tutaj będzie za kolorowy znak zapytania? Nie widziałem, a ile bomb? 10, tak jak myślałem. A tutaj 100 milionów miksturek. Ło panie. To ile będzie potrzebne za następne? Dobra, potrzebujemy 325 koneweczek. Czyli główna nagroda jest za pierwszym kafelkiem, zajebiście. Jeszcze mamy 9 bomb na trafienie 65 koneweczek. Nie mam pojęcia, co wypada, ale mam nadzieję, że właśnie to, o co prosiłem. Oby tak było. Ile miksturek dostaliśmy? 18 milionów. Jest nowy poziom. Jest! Tak jest, ale zajebiście. Idealnie. 0 na 470. Wow. Będziemy teraz odsyłać 18 tysięcy na minutę, 6,4 miliona maksymalnie. Następny poziom to będzie 1,5 miliona na godzinę i maksymalna kwota 9 milionów. No do tego coś czuję, że dobijemy za... Myślę, że tak na styk, idealnie przed końcem jakoś, nie? O, nowa karta tam była. Ale beznadziejna nagroda, jak to złoty znak zapytania trochę, nie? Ale... A dobra, już nie będę komentować. Czy serio ten złoty artefakt dostałem zielony okularki? Ale patrzcie, jeszcze jedne niebieskie okularki. Będę mógł połączyć je w 3 zielone. I wtedy będę miał, czekajcie, jak to działało? Będę mógł połączyć je w złotego. Będę mieć złoty artefakt, złote okularki dla liska. Ale i tak jeszcze troszkę brakuje. No dobra, także kontynuujemy. Za 20 minut dodatkowa oferta się pojawi. No mam nadzieję, że do tego czasu nie wbiję tych 500 tysięcy. Jeszcze dostanę jakieś darmowe 50 koła, więc wywalczmy to, co nasze. Słuchajcie, teraz 4 razy potrójne wypadły mi na zakładzie razy 15. Nie mam pojęcia, co to może znaczyć, no ale szykuję się na najdłuższy możliwy system, jaki tylko istnieje. I cały czas jak go zaczynam, no to wypadają te potrójne na zakładzie razy 15, nie wiem czemu. W końcu udało mi się z tego wyjść. Zobaczymy na jak długo. Wypadły na razy 500. Kurde, szkoda, szkoda, bo teraz idziemy w bardzo ślimaczym tempie. A mnie to troszkę denerwuje, bo komary żrą. W ogóle widzowie, ostatnio usłyszałem taką taktykę od przywódczyni mojego teamu na zrobienie wikinga, że niby zawsze działa i każdy pro player jej używa, że to działa tak, że na każdym poziomie po trafieniu koła bonusowego podwyższasz zakład o ile możliwy, jeden, i robisz to tak długo, aż nie wbijesz tej nagrody. I to podobno zawsze działa. No i szczerze przetestowałem Znaczy nie testowałem tego tak w 100%, bo bym wam o tym nie mówił. W sensie mówiłbym, ale <laughs> nie wiem, co ja gadam. Chodzi mi o to, że przetestowałem tak na paru poziomach, bo na tych późniejszych to tam te wyższe poziomy już się kręciło. Na przykład zakład był pół biliona na jednego hita, nie? Ja się kurna bałem to robić poza kamerami, bo mi się to nie opłacało. Ale tak na tych niższych poziomach jak testowałem, to faktycznie działa, więc myślę, że z takim hajsem będziemy mogli przy jakimś następnym wikingu właśnie to przetestować. Nie wiem, ile będzie trwał ten set blast, ale oby jak najdłużej, bo fajną taktykę żem wymyślił. Dobra, już na 2,5 koła. O, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Coraz bliżej do celu. Dobra, idziemy na razy 8 koła. Nie ma co się pierniczyć. Tylko kiedy ta dodatkowa oferta? Za 3 minuty. Kurde, no to jak będziecie mieli powyżej 320 tysięcy, to wtedy pauzuję, aż się pojawi dodatkowa. Bo tak, to nie ma co. O, dobra, kolejny poziom tygryska, już chyba dosłownie dzisiaj trzeci. I 184 tysiące gwiazdek. Byłem chyba 46 w zespole. Znaczy teraz dwie osoby też wyszły, więc 44 uznajemy, że miałem być, a jestem 42. No o dwa miejsca skoczyłem. Dobra, jest 320. Jak wypadną potrójne, to mamy to, więc poczekajmy chwilkę. On za chwilę też się skończy turniej. Zobaczmy, ile w czasie grania tego, nie wiem, ze 20 minut nabiło nam miksturek na przygodzie w dziczym, bo 100 milionów to już faktycznie nie są przelewki, no ale miałem rację, że dzisiaj, czy przesadzę, jak tak powiem, że dzisiaj przejdziemy na ostatni obszar, na 15 dni przed końcem tego. Dobra, skończył się 4 tokeny, mamy zarąbiście, plus 7,5 tysiąca spinów. Misję jakąś zrobiłem, pierwsza trójka w turnieju, patrzcie, wszystko, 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 wszystko. Tutaj wszystko, a tutaj jedna skrzynia sezonowa muszę otworzyć. Tutaj, wiecie co? Ja chyba zrobię tak, że dosłownie wszystkie misje zrobię. Mogą być tylko problemy z tym, żeby pierwsza jedynka w turnieju dwa razy, bo teraz zaprzepaściłem, tak podejrzewam, moją największą szansę. Ale to dlatego, że oczywiście no jedna osoba tam zrobiła 3 miliony punktów prawie. 15 tysięcy. Co tu się odwala? Nie mam pytań. Poszedłem na chwilę, 30 koła spinów wpada. No, wydaje mi się, że nawet bez tej misji będę w stanie otworzyć tą skrzynię, a szczerze bardzo bym chciał, bo tu pisze, że jest od 15 do 80 tysięcy spinów. Pewnie mi wypadnie 17 tysięcy, no ale i tak to jest bardzo ładny wynik. Więc teraz podliczę, ile będę miał punktów. No, wydaje mi się, że jak wybuduję to jeszcze dwie wioski, co będzie fajnym pomysłem, w sumie i zerowym problemem, to wbiję na luzie tą ostatnią skrzynkę. No na razie tylko jak najszybciej chcę te 4 tokeny. Szkoda, że jeszcze muszę trochę na nie poczekać. Pojawiła się dodatkowa oferta, 75 tysięcy spinów. Mega, mega, po prostu Czuję się onieśmielony, tylko żeby wypadły szybciutko, a po drodze niech się nabije tutaj te 32 miliony. Zauważyłem, że te nagrody wzrosły, jak odkąd większy poziom drzewa życia mam. Albo to zależy też od poziomu na obszarze, nie wiem. Myślę, że raczej prędzej od drzewa życia. No i cudownie, no i cudownie, no i hasta la vista. Hasta la vista! 8700, zajebiście. Mamy prawie 1 100 000, ale teraz... O, zniknął set blast. Długo czekaliśmy, więc ja myślę, że mogę sobie pozwolić na taki ruch, że do potrójnych lecimy na zakładzie razy 2,5 tysiąca. Tak, wiem, to może być ryzykowne, ale chcę te czerwone młoty, to na pewno je nabić. Szkoda, że do żadnego turnieju to nie idzie, ja pierniczę. No ale dobra, nie będę czekać. Ta misja już się zrobiła? Nie. A, dobra, patrzcie, bo ona nie zapełniła nawet tego paska do końca. Zaatakuj 43 tysiące razy, spoko. Zaraz będzie 7,5 tysiąca z tego na pewno. Ładnie, ładnie, pięknie. Podoba mi się to. Czemu akurat w takim momencie nie mam do odebrania żadnej promocji na wioskę? Przysięgam, co ja z tą zrobiłem? Ja wtedy coś budowałem, czy ją zmarnowałem? Jeśli tak, to jestem mega debilem, a tak to teraz muszę czekać. Najlepiej i na Set Blasta, i na promocję na wioskę, także całkiem śmiesznie. 450 tysięcy jest do wbicia po główną nagrodę. Myślę, że to mamy, po prostu tego głupio nie spieprzyć. Ale oczywiście pamiętajmy, że ten event trwa jeszcze 68 godzin, więc będziemy mieli pewnie dużo pobocznych desek ratunku, jeśli mogę to tak nazwać. W razie jakbyśmy tego nie wbili, to na pewno będziemy bardzo blisko. O, to są, podejrzewam, no tak szczerze podejrzewam, że to są nasze ostatnie chwile na milionie spinów. W tym momencie nawet był chyba pewnie ostatni. Poważnie tak myślę, no bo mieliśmy prawie 1 200 000. No i starczy, no myślę, że się wyzerujemy troszkę, waląc te 550 tysięcy. No i wtedy już nie będziemy mieć tego aż tyle. Ale i tak to był bardzo dobry, cudowny, udany event. Bardzo świetnie się bawiłem. Mam nadzieję, że wy też. Oczywiście gadam, jakby to było nie wiadomo co. O tak, nabijmy jeszcze dużo żetonów słoneczkowych. Pojawił się turniej na szczęście. A my potrzebujemy żetonów słoneczkowych do głównej nagrody. Jezu, mam nadzieję, że mój teammate się odpali i też mi pomoże to wbić. Błagam, przyjacielu, liczę na ciebie. Może w tym turnieju uda mi się zająć jakimś cudem pierwsze miejsce. Byłoby na pewno fajnie i może bym zrobił wszystkie misje, tak dosłownie wszystkie w osiągnięciach. O, dobra, wypadły potrójne, bardzo ładnie. I ponownie gramy system, ale najpierw bym poszedł zakręcić sobie na kumplach od roślin, bo nawet nie gramy o 8000 teraz. Patrzcie, jak malutko brakuje. Tylko i wyłącznie do tej zielonej skrzyni, a potem już właśnie będziemy grali o 8 koła. 65 tysięcy kroków jest nam potrzebne. Podejrzewam, że to jakieś jeszcze 5 tysięcy żetonów słoneczkowych. Nie wiem kiedy i gdzie my to wbijemy, ale oby się udało, bo będzie mi naprawdę przykro. Boże, ja tak bardzo tego chcę. Najlepiej ta skrzynia z tokenami.
Czy będzie 27 Joker? Nie będzie. Na razie. Patrzcie, tutaj całą tą misję mam zrobioną, ale bym to kupił, nie? Tylko tutaj można by było... O, to tokenowe, patrzcie, ile tokenów. W najgorszym możliwym wariancie, jakbym kupił tą prawą kolumnę, to 1 plus 1 najgorzej, plus 2, 4, plus 3, 7, plus 4, 11, plus 5, 16, plus kolejne 5, najgorzej, ile by z tego mogło wypaść? 21 tokenów. Za 160 zł wprawdzie, ale 21 tokenów. Szkoda, że naprawdę ten turniej się nie pojawił w momencie, kiedy grałem właśnie na tych czerwonych młotach, bo ci ludzie by nie mieli nic do gadania, a tak to mnie denerwuje widok 36 miejsca, które mam w tym momencie. Dobra, przechodzimy na razy 2,5 koła, teraz zakręcę 25 czy 30 razy? Kurde, to jest dobre pytanie, chyba 30. Czy wbijamy 800 żetonów słoneczkowych? Oczywiście. A jak dużo nam brakuje do 1400? Drugie tyle, ile mamy. No dobra, zrobimy to. Dobra, przechodzimy na razy 8000. Mamy tak mniej więcej, jakbym miał idealnie policzyć, to 101 prób na wypadnięcie potrójnych, a jak nie, to sromotnie się wyzerowywujemy. Oczywiście wątpię w taki scenariusz, ale podałem to i... O, dobra, jednak mamy 111 prób, ale podałem to jako ciekawostkę naukową. Zaraz bijemy te 35 milionów miksturek chyba. Tam tyle było? Chyba jo. A potem będziemy już lecieć po główną nagrodę. Jakbyśmy skończyli wszystko, przeszedli... O, dobra, wbiliśmy jeszcze ten turniej. Jakbyśmy przeszli cały coin kurs, całą gorączkę mikstur, całą żetonową przygodę, skończyli kumpli od roślin, przeszli złotą przepustkę i cały obszar przygody w dziczy, to byłby kosmos. Kolejny poziom liska. Możliwe, że skoczę nawet o jedno miejsce w drużynie. 186 tysięcy gwiazdek, ładniutko, ole malutko brakuje do nowego poziomu, w sensie w gorączce mikstur. 35 milionów, no tyle to piechotą nie chodzi. O, nawet patrzcie, wbiliśmy to, wbiliśmy 32 miliony, a tutaj wbiliśmy całą tą... O, skończyły się już misje na dzisiaj, no nie. Kurde, a tak mało brakuje do diamentowej karty, a potem 5 tokenów jest. Dobra, to ja to na pewno wbiję, nie wiem kiedy, ale jak się pojawi jakaś misja, nie? To ja to po prostu muszę wbić. 8000. Już miałem nadzieję na kolejnego Jokera, no ale nie ma, to nie. To Jokera strata. Mógłby spełnić swoje przeznaczenie, a nie spełni, bo mi nie wypadł. Lecimy do końca. Już malutko tak brakuje do przejścia tego eventu, że <laughs> kolejne 80 koła. <laughs> Dobra, nie, to jest hit akurat. To jest akurat mega dobre. Chyba jednak nie wbijemy głównego poziomu w gorączce mikstur, no bo po prostu nie będzie takiego sensu. Mam nadzieję, że nie będę tego żałował. Bardzo też możliwe, że wbiję milion kluczy do zespołu. No myślę, że to by zdecydowanie wzbudziło u nich szacunek do mnie.
Jakkolwiek to nie brzmi. No po prostu wiecie, żeby traktowali mnie poważnie w takim zespole pełnym prosów, to jest fajne. Ja już chcę przejść na razy 8000. No jak wypadną wtedy potrójne, to już na pewno wbijamy główną nagrodę, przechodzimy cały event, w końcu mi się uda, ale jeszcze 15 razy na zakładzie razy 2,5 tysiąca. Bardzo emocjonujące 15 razy. Stresuję się. Dobra, jeszcze 3 razy zróbmy. Jeszcze 3. Nie wiem, ile by normalnie było, może 2. Co ja zrobiłem? Dobra, nieważne. A co tam? Wali mnie to. Już uspokójmy. Mamy to. Mamy to. Przechodzimy cały event. Nieważne z jaką stratą, z jakim zyskiem. Ważne, że udało się. A wy jesteście tego prawdziwymi, żywymi świadkami. Czy zjadę poniżej miliona? Oto jest moje pytanie. Czy tak się niestety stanie? Czy jednak może niekoniecznie? Ej. A w sumie, po co ja mam więcej spinów se marnować? Idę na razy 1500, to i tak mi wbije tą ostatnią nagrodę. Więc po co mam się marnować na jakimś razy 8 koła, no? Ktoś mi to powie? Patrzcie, ile spinów bym stracił, a tak to schodzą dużo, dużo luźniej. O, zaraz kolejny poziom tygryska <laughs> będzie. Nie wiem, co tu się odwala. Jeszcze jeden atak i mamy nowy poziom tygryska. A teraz to już w ogóle ja mogę sobie zjechać do razy... No dobra, nie zjadę już. No już bez przesady, już na takim sobie dograjmy. No i mamy to. 950 tysięcy spinów. Przeszedłem cały event. I teraz uwaga, czytam moje statystyki. 250, no ćwierć biliarda monet. Ćwierć biliarda. Ten turniej kończymy na... Serio, tyle zdążyłem wbić? Dobra. Co jeszcze? Odznaki, patrzcie. Pierwsza strona, druga strona, trzecia strona, czwarta strona, piąta strona, szósta, za chwilę będzie zrobiona, siódma. Wszystko myślę będzie zrobione, poza otwórz skrzynię sezonowe 35 razy, może być ciężko. Tutaj wszystko poza pierwsza jedynka w turnieju też będzie zrobione. Dziękuję bardzo, jestem mega wdzięczny. A jeszcze idźmy na kumpli od roślin. 2200 tego mam. Resztę może ugram w jakimś innym turnieju. A na razie walmy najwięcej jak się tylko da. Mam nadzieję, że Bartek też coś da od siebie, bo na ten moment to są moje ostatnie żetony słoneczkowe. Nie, Boże, to było najgorsze, co zrobiłem. Ja tylko na jednego spina zmniejszyłem zakład, tylko po to, żeby skończyć mając idealnie 0 tych słoneczkowych żetonów. Ale kurna, to było mega idiotyczne. No na szczęście teraz odrabiam, ale coś czuję, że zaraz będzie bardzo zła faza. No jak skończymy mając do wbicia na przykład, no nie wiem, 15 tysięcy, to będzie zajebiście. Bo 15 tysięcy myślę, że na luzie. Poniżej 20 to już w ogóle będzie git. No a takie coś nam w tym zdecydowanie pomaga. No i kończymy mając 17 990 kroków do wbicia. Bardzo ładnie. Jestem przekonany, że to się uda i wygram główną nagrodę. No, <laughs> najlepszy event w moim życiu. Zdecydowanie, no Jokerów chyba jeszcze troszeczkę przetrzymam, może jakiś setblaścik wyskoczy, a jak nie, to dam w seta za 30 tysięcy, żeby go również mieć do skończenia na luzie. Przy najbliższej okazji, jak wyskoczy jakiś Joker, no i będzie jakiś setblast, a najlepiej na następny event. Zobaczmy teraz jeszcze tutaj, na koniec. Wydaje mi się, że jutro albo pojutrze przygoda w dziczy będzie zrobiona. 50 milionów na to. W międzyczasie wpadło pół miliona, więc skoro co 6 godzin będzie 6 milionów wpadać, no to uznajmy, że to jest jakieś 20 milionów dziennie. Tak mówmy ten szczegół, zaokrąglmy, bo oczywiście nie odbieram w nocy, nie? Tych miksturek. Skoro 20 milionów dziennie, no to 2-3 dni i będzie zrobione. A na ostatnim obszarze to się zacznie naprawdę ostra jazda. O, jeszcze jednego mamy nawet. Szkoda, że nie główna pula. Bardzo mnie to smuci. Dziękuję bardzo za oglądanie, kochani widzowie. Za taki event koniecznie musicie zostawić łapkę w górę i suba. A jeśli chcecie zobaczyć materiały tylko dla wspierających z Coin Master na moim kanale, to zachęcam do wspierania kanału już od 5 zł miesięcznie. Będziecie mieć przy niku emotkę Sigmy, co zdecydowanie będzie Was kwalifikować do tego elitarnego grona moich wspierających. Do zobaczenia i cześć!